Na wypoczynek w zgodzie z naturą zaprasza Zawoja. Partnerem programu jest gmina Krościenko nad Dunajcem. Sponsorem odcinka jest osada turystyczna Czorsztyn w Kluszkowcach, centrum konferencyjno-hotelowe.
Położona u stóp Babiej Góry Zawoja jest bramą Beskidu Żywieckiego. Miejscowość zyskała rangę najdłuższej wsi w Polsce. Na turystów czekają tutaj różne atrakcje. Jakie dokładnie?
Moi kochani, można wędrować szlakami pieszymi w pasmo Babiej Góry, Jałowca, Policy, a jak ktoś lubi wycieczki rowerowe, to też czekają ścieżki rowerowe. Można też uprawiać turystykę jeździecką, konną, a jak ktoś lubi takie już warkoty silników, no to i kładami po tych grapach jeździć. Można warto odwiedzić kościół zabytkowy w Zawoi Centrum, siedzibę Parku Narodowego, skansen. Zapraszamy syczki, hej!
Czy w tak długiej wsi jak Zawoja można zabłądzić?
Ja myślę, że nie można zabłądzić. Zawoja jest długo, ale piękno. Jest na co popatrzeć, jest tu po co przyjechać. I jest pełno takich ludzi, że można się zapytać. Są przewodniki, są gawędziorze, rozmaite takie ludzie ugodane w Zawoju, że zabłądzić się na pewno nie da.
Pani twierdzi, że Zawoja to piękna wieś. Ciekawe, czy tę opinię potwierdza grupa z Poznania. Podoba wam się w Zawoi?
Tak!
Co najbardziej wam się podoba?
Krajobraz. Góry. Góry.
Osoby, które tu są.
No, osoby.
A przede wszystkim klimat.
Warto przyjeżdżać do Zawoi?
Tak!
Jest to gra, która z tego pięknego przysiłka, z tego miejsca, w którym w tej chwili jesteśmy, rozchodzi się właściwie na cały świat, bo czy te szachy spotkacie w Krakowie, w Sukiennicach, czy je spotkacie w Europie Zachodniej, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Australii. Jeżeli spotkacie planszę dla trójki graczy wykonywaną tą techniką, możecie być pewni, że wyszły one stąd, bo jestem jedynym producentem szachów dla trójki graczy na cały świat.
Tutaj w skansenie Zawoi Markowe Rówienki zgromadzone są stare chałupy prezentujące budownictwo tradycyjne góroli babiogórskich. A najstarsza chałupa jest z tysiąc osiemset drugiego roku. Mamy też kuźnię, piwnicę, kaplickę, no i można też pozwiedzać rozmaite narzędzia, jakie dawni górole babiogórscy używali. Tutaj przez wakacje odbywają się warsztaty garncarskie, bibułkarskie, czasami zespół regionalny przygrywa przy ognisku. Można tutaj zwiedzać, zapraszamy.
Bez wątpienia najcenniejszym zabytkiem w Zawoi jest osiemnastowieczny drewniany kościół. Niewiele jednak brakowało, by zamiast kościoła drewnianego stanął murowany. Jakie perturbacje towarzyszyły budowie świątyni?
Na tym miejscu tego kościoła był poprzedni mały kościółek. Parafianie najpierw myśleli, żeby go troszkę rozbudować, ale w końcu doszli do wniosku, że pasowałoby wbudować większy. I Habsburg, który był właścicielem między innymi Żywca i tych terenów, zaproponował, że on da budulec na kościół i dał możliwość wyboru. Albo będzie to kościół z cegły murowany, albo z drzewa. Parafianie wybrali jednak kościół z drzewa, dlatego że budulec był na miejscu, no i łatwiej było ten budulec na miejsce tej kościoła sprowadzić.
Okolice Zawoi przyciąga Babia Góra, ta królowa Beskidów, jej dziewicza przyroda po prostu jest magnesem, który tutaj przyciąga od kilku wieków turystów. Chcą poznać jej dziewicze ostępy, gdzie przyroda jest niezmieniona przez człowieka. Babiogórski Park Narodowy i tutaj właśnie wystawa stała serdecznie zapraszają wszystkich. Tutaj można zobaczyć zwierzęta które, i rośliny, które występują na Babiej Górze. Pod dachem uczestniczyć w zajęciach edukacyjnych. Można zobaczyć ogród roślin babiogórskich, który znajduje się przed dyrekcją parku, oraz skorzystać z takich krótkich ścieżek edukacyjnych. W weekendy kursuje bus, który może ich obwieźć dookoła Babiej Góry.
Jakie w Zawoi są możliwości wypoczynku w siodle?
Nasz ośrodek serdecznie oczywiście wszystkich zaprasza do wypoczynku w siodle. Dla początkujących i średnio zaawansowanych polecamy jazdę na maneżu, dla małych dzieciaków oprowadzanie, a dla zaawansowanych oczywiście walory są tutaj ogromne. Proponujemy wycieczki w góry, jednodniowe, dwudniowe oraz rajdy wielodniowe.
Okolice Zawoi można zwiedzać pieszo, można zwiedzać konno, można też na takich kładach. Nie potrzeba do tego żadnych specjalnych zezwoleń, wystarczy zwykłe prawo jazdy. Wrażenia z takiej jazdy trudno do czegokolwiek porównać, dlatego że dzięki kładom można dotrzeć w najbardziej niedostępne miejsca. Czy ta sala jest otwarta dla turystów?
Jak najbardziej. Z tego obiektu mogą skorzystać zarówno turyści, jak i osoby, które zamieszkują naszą gminę, ale także osoby przyjeżdżające z innych województw. Mamy do wykorzystania pełnowymiarowe boisko do siatkówki, do koszykówki, do piłki ręcznej, ale także posiadamy siłownię, saunę.
Zawoja to atrakcje turystyczne, piękne widoki i miejsca godne odwiedzenia, ale to także dobra miejscowość dla tych, którzy szukają kulinarnych atrakcji. Czy turyści zachodzą tutaj do pana do bacówki?
Tak, bardzo dużo zachodzą. No i towar nam rozbierają, coś, te oscypki, to im bardzo smakują i, i zabierają, także nigdzie nie jeździmy na ulicy, po, po ulicach, nie na targach, też nie sprzedajemy, wszystko na miejscu rozbierają. Potrzebują tam pozobaczyć łowce, bo to jest takie atrakcyjne, z miastów poprzyjeżdżają, no to chcą zobaczyć, bo to na mieście nie ma tego.
Kiedy już turyści po całym dniu spędzonym w Zawoi, pełnym wrażeń, przy tym aktywnym wypoczynku się strasznie zmordują, to mogą odwiedzić rozmaite karcmy. A w tych karcmach pożywić się dobrze, zdrowo, regionalnie, bo mamy i przecież kwaśnicę z żeberkiem, placki, łoscypki na gorąco po juchasku z żurawiną, do tego rozmaite kotliki z bujeckie jodła, bacowskie, a jak już się człowiek dobrze pokrzepi, to w tym co można potańcować przy góralskiej muzyce i wybawić się do białego rania. Hej!